Jeśli kiedykolwiek miałeś wrażenie, że twoje życie jest naznaczone ciągiem niewytłumaczalnych wydarzeń, możliwe, że jesteś jednym z wybrańców. Te chwile, kiedy wydawało się, że wszystko idzie nie tak, ale nagle coś lub ktoś pojawił się z pomocą, niemal jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. Wielu nie rozumie, że nawet ciemne siły, których tak wielu się boi, mogą działać na korzyść wybranych. Wydaje się to sprzeczne lub nawet niemożliwe. Ale prawda jest taka, że istoty te, zwane demonami, mają swoje własne intencje i są świadome wielkiej mocy, jaką niesie ze sobą wybraniec. Na niewidzialnej scenie świata duchowego nie jest to tylko prosta walka między światłem a ciemnością, ale skomplikowana sieć interesów i strategii. Ciemne istoty przy wielu okazjach uznają, że bezpieczniej jest być po stronie wybranych, niż być wrogiem. Dlaczego jednak te podmioty miałyby podjąć tak nieoczekiwaną decyzję? Jak to się ma do wielkiego boskiego planu? Przygotuj się na odkrycie prawdy, która wykracza poza to, czego cię nauczono. To, co zostanie ujawnione dalej, to nie tylko szokująca wiedza, ale coś, co może całkowicie zmienić twoje postrzeganie odwiecznej walki światła z ciemnością. Teraz wyobraź sobie siłę, która wymyka się powszechnemu zrozumieniu, niewidzialną, ale namacalną obecność, która otacza cię i chroni w każdej chwili. Jeśli jesteś jednym z wybranych, ta siła jest częścią tego, kim jesteś. Jest to niezbywalny dar, którego żadna zła siła nie może usunąć, bez względu na to, jak bardzo się stara. Od czasów starożytnych wybrańców opisywano jako osoby posiadające zdolność dominowania i ujarzmiania demonów. Istot, które nieustannie próbują sprowadzić duszę ze ścieżki prawdy. Prawda jest taka, że zło może próbować ingerować, ale nie może zatrzymać podróży wybranych, których chroni boska siła, która przewyższa wszelkie zrozumienie. Ci wybrani toczą duchowe bitwy, jakie niewielu jest w stanie sobie wyobrazić. Każdy twój krok jest obserwowany, każdy ruch badany jest przez niewidzialne oczy. Jednak kluczem jest wiedzieć, że nie jesteś sam. Wokół ciebie jest intensywne światło, niewidzialna tarcza, która odbija wszystkie złe zamiary z powrotem w ciemność, z której wyszły. Ta tarcza to nie tylko błogosławieństwo, ale wyraźny znak boskiej obecności w twoim życiu. To dowód na to, że niezależnie od tego, co się stanie, twoim przeznaczeniem jest zwycięstwo. A to zwycięstwo to nie tylko twoja ochrona, jest także latarnią, która oświetla drogę innym w mrocznych czasach. Kiedy wszystko wydaje się stracone, światło wybranych świeci najjaśniej, prowadząc i inspirując innych. Twoją rolą jest być źródłem pokoju i bezpieczeństwa, nawet gdy wokół ciebie szaleją duchowe burze. To światło, tak potężne, sprawia, że ciemne istoty drżą, ponieważ wiedzą, że nie mogą go ugasić. Ciemność nigdy nie zrozumie światła, a tym bardziej nie będzie w stanie go zdominować.
Bycie wybrańcem oznacza posiadanie bezpośredniego połączenia z boskością, otwartego połączenia ze Stwórcą Wszechświata. To połączenie daje ci zdolność dostrzegania tego, co jest poza widzialnym i słyszenia tego subtelnego, ale stanowczego szeptu, który odwodzi cię od niebezpieczeństw i prowadzi na ścieżki ochrony i błogosławieństw. Ten szczególny dar, który różnicuje wybranych, niesie ze sobą odpowiedzialność bycia strażnikiem świętych prawd, obrońcą światła. Nawet gdy zbliża się ciemność, próbując ukryć to światło, spotyka się ona z oporem, bo wybrani nie są kruchi. Są duchowymi wojownikami, wzmocnionymi wiarą i niezachwianym przekonaniem, że misja, którą niosą, jest większa niż jakakolwiek próba, przed którą mogą stanąć. Ta pewność sprawia, że powstają ponownie, nawet gdy upadają, i idą do przodu, nawet gdy wszystko wokół nich wydaje się rozpadać. Niezłomna wiara jest fundamentem, który ich utrzymuje. Nie bez powodu jako wybraniec doświadczasz tak stałej ochrony i tak namacalnej boskiej siły. Jego życie jest żywym świadectwem wspaniałości Bożej mocy i przykładem tego, jak światło może zatriumfować nad ciemnością. Wiedząc o tym, możesz sobie wyobrazić, jak czują się ciemne siły, gdy zdają sobie sprawę, że pomimo wszystkich swoich wysiłków, nigdy tak naprawdę nie mogą dotknąć wybranego. Oto nowa warstwa tajemnicy. Jak te siły reagują na tę rzeczywistość? Niewielu wie, ale istoty te mają własną osobowość i złożone motywacje. Nie są to tylko ciemne istoty, ale istoty, które często działają w sposób wyrachowany i z intencjami wykraczającymi poza zwykłe zniszczenie. Dla wybrańców zrozumienie tego ma kluczowe znaczenie, ponieważ istoty te mogą nie tylko dążyć do unicestwienia, ale także zbliżyć się do siebie z głębszych powodów. Niektóre demony w swojej desperackiej istocie mogą próbować zbliżyć się do wybrańca nie po to, by go zniszczyć, ale szukać jakiegoś odkupienia lub uniknąć jeszcze gorszego losu. Takie podejście jest desperacką próbą, tęsknotą za szansą odkupienia, którą mogą zaoferować tylko wybrani dzięki swojej duchowej sile. Wyobraź sobie, że jesteś otoczony przez ludzi, którzy nie zdając sobie z tego sprawy, są pod wpływem tych ciemnych sił. Nie są tam tylko po to, by powodować chaos. Często obserwują, oceniają i szukają subtelnych form manipulacji, szukając jakiejkolwiek szczeliny w duchowej zbroi wybrańca. Demony są mistrzami manipulacji i czasami mogą wydawać się sprzymierzeńcami oferującymi pomoc w trudnych sytuacjach. Ta pomoc ma jednak ukrytą cenę, ukryty zamiar. Do wybrańca należy rozeznanie tych intencji, wyjrzenie poza fasadę i zrozumienie prawdziwej motywacji stojącej za każdym działaniem. Kiedy przeczuwasz, że bliska ci osoba nie jest tym, kim się wydaje, może to być znak, że działają niewidzialne siły. Jako wybraniec masz wyjątkową zdolność postrzegania tych energii i wyczuwania, kiedy coś jest nie tak. Ta wrażliwość jest zarówno darem, jak i obowiązkiem, wymagającym, abyś zawsze był przygotowany na rozpoznanie tych wpływów i stawienie im czoła z odwagą i mądrością.
Dar rozeznania jest jednym z najpotężniejszych, jakie może posiadać wybraniec. To nie tylko umiejętność dostrzegania zła, ale zrozumienie jego natury i intencji. Demony mogą przebierać się za przyjaciół lub sojuszników, ale prawdziwy wybraniec widzi poza maską. Rozumie, że ta próba zbliżenia się to tylko taktyka polegająca na pozostaniu wystarczająco blisko, a tym samym wywieraniu wpływu i próbie kontrolowania. Ale światło, które świeci w wybranym, jest zbyt mocne, aby mogły zostać przyćmione przez te cienie. To światło zapewnia bezpieczeństwo nawet w najbardziej niebezpiecznych sytuacjach. Dlaczego więc demony miałyby ryzykować zbliżenie się do wybrańca? Odpowiedź leży w samej naturze wybrańca. Wiedzą, że są w niekorzystnej sytuacji i że siła wybrańca jest czymś, z czym nie mogą walczyć wprost. Dlatego uciekają się do przebiegłości i manipulacji, próbując obrócić sytuację na swoją korzyść. Jednak każda nieudana próba przypomina, że zło nie może zwyciężyć dobra, że ciemność nigdy nie jest w stanie połknąć światła. Ta odwieczna walka pomiędzy światłem i ciemnością, pomiędzy wybranymi i demonami, określa rolę wybranych w tym świecie. Starcie wykracza poza bezpośrednie konfrontacje. To subtelny taniec władzy i wpływu, walka, która toczy się nie tylko w słowach i czynach, ale w głębi duszy i ducha. Wybrany musi być świadomy tej dynamiki i rozumieć, że każda interakcja jest okazją do potwierdzenia swojej siły, swojego światła i połączenia z boskością. W miarę rozwoju tej bitwy pojawiają się nowe wyzwania, które prowadzą wybranych do stawienia czoła demonicznym wpływom w miejscach, których nigdy sobie nie wyobrażali. Zastanawiałeś się kiedyś nad ludźmi wokół ciebie? Nie wszyscy blisko ciebie niosą ze sobą to samo światło, co ty. Niektórzy mogą nawet znajdować się pod wpływem sił ciemności. Jako wybraniec jesteś latarnią morską, która przyciąga wielu, także tych, którzy żyją w cieniu. Wpływ ten może być subtelny i objawiać się drobnymi działaniami, destrukcyjnymi myślami lub postawami, które na pierwszy rzut oka wydają się korzystne. Sekret tkwi w umiejętności rozpoznania tego, co kryje się za wyglądem zewnętrznym. Osoby te często mogą być czarujące, a nawet hojne, ale ich działania mogą mieć ukryty cel – odwrócenie cię od twojej ścieżki. Ci ludzie czasami zachowują się jak marionetki sił, które chcą odciągnąć cię od boskiego celu. Wpływ demonów nie zawsze jest agresywny, często jest subtelny, prawie niezauważalny, ale nie mniej niebezpieczny. Ich obecność może zatruwać otoczenie, wpływać na decyzje i siać wątpliwości. Wyobraź sobie, że jesteś w kręgu towarzyskim, w którym ktoś stale przynosi napięcie, problemy lub chmurę negatywności.
Ci ludzie, nawet o tym nie wiedząc, mogą zostać wykorzystani przez ciemne siły, aby spróbować cię pociągnąć w dół. Mogą to zrobić poprzez manipulację emocjonalną, plotki lub tworzenie konfliktów. Dlatego ważne jest, aby wybraniec wiedział, jak rozpoznać te znaki i utrzymywał wysoką duchową obronę, zachowując czysty umysł i silny duch. W ten sposób unikniesz wpadnięcia w pułapki zastawione przez te mroczne wpływy. Życie wybrańca jest nieustannie wystawiane na próbę przez te siły i nawet bliscy ludzie, na przykład przyjaciele, współpracownicy czy członkowie rodziny, mogą stać się kanałami negatywnej energii. Ci ludzie niekoniecznie są źli, ale mogą być podatni na wpływy, które sprawiają, że zachowują się w szkodliwy sposób. Jako wybraniec ważne jest, aby zachować współczujące serce, ale także zachować mądrość i nie pozwolić, aby te wpływy sprowadziły cię na dół. To równowaga pomiędzy miłością i przebaczeniem przy zachowaniu bezpiecznego dystansu. Jeśli czujesz, że bliska ci osoba znajduje się pod wpływem sił ciemności, twoją pierwszą reakcją nie powinien być strach ani złość. Zamiast tego skorzystaj ze swojej intuicji i rozeznania, zadając sobie pytanie, jakie są intencje tej osoby i jak jej działania wpływają na ciebie. Rozeznanie to potężny dar, którego wybraniec musi użyć, aby chronić swoją duszę i swój cel. Rozpoznaj wpływ, ale nie pozwól, aby przejął nad tobą kontrolę. Jest to ciągła praktyka duchowej czujności i samowiedzy. Utrzymanie duchowej integralności, pomimo negatywnych wpływów, jest prawdziwym sprawdzianem wiary. Każda interakcja, każda rozmowa, każda decyzja może stać się polem bitwy. I to właśnie w tych momentach siła wybrańca objawia się najjaśniej. Utrzymując płonący wewnętrzny płomień i wzmacniając połączenie z boskością, nie tylko chronisz siebie, ale stajesz się źródłem inspiracji i ochrony dla innych. Gdy zaczniesz zauważać te wpływy, otworzy się przed tobą nowe zrozumienie swojej roli jako wybrańca, co sprawi, że zaczniesz zastanawiać się nad celem stojącym za każdą próbą, przed którą stajesz. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego wydaje się, że twoje próby są częstsze i intensywniejsze niż próby innych ludzi? Twoje życie jako wybrańca jest pełne wyzwań i prób zesłanych przez Boga. Próby te nie są oznaką porzucenia czy kary, ale formą boskiego przygotowania. Są one okazją dla ciebie, jako wybrańca, do wzmocnienia swojej wiary i udoskonalenia swojej duchowej siły. Każde stojące przed tobą wyzwanie jest sposobem na stanie się silniejszym i mądrzejszym, pokazując wszechświatowi, że jesteś gotowy, aby spełnić większy cel.
Bóg dopuszcza obecność demonów i sił ciemności w życiu wybranych nie po to, aby je zniszczyć, ale aby je przetestować i ukształtować, tak jak ogień oczyszcza złoto. Testy te są trudne i często stawiają cię twarzą w twarz ze swoimi największymi lękami i niepewnością. Ale to właśnie w tych bitwach odkrywasz prawdziwy zakres swojej siły i mocy. Każde duchowe zwycięstwo, które osiągniesz, wzmacnia twoje połączenie z boskością i pogłębia zrozumienie twojego większego celu. Pomyśl o wojowniku w trakcie szkolenia. Każda bitwa, przed którą staje, jest lekcją i przygotowaniem na jeszcze większe konfrontacje w przyszłości. Jako wybraniec jesteś tym wojownikiem. Bóg wie, że jest w tobie siła, która jest w stanie pokonać każde wyzwanie i dlatego pozwala ci stawić im czoła. Te wyzwania nie są dowodem słabości, ale potwierdzeniem twojej siły. Każda próba, którą pokonasz, jest świadectwem siły, która w tobie mieszka, przypomnieniem, że nie jesteś sam i że twoją ścieżką kieruje boska ręka. To naturalne, że w trakcie tych prób możesz czuć się sfrustrowany, a nawet wątpić w swoje umiejętności. Te uczucia są częścią podróży i przypominają o twoim człowieczeństwie. Pamiętajcie jednak, że każdy wybraniec nosi w sobie światło, którego nigdy nie można zgasić. To światło napędzane jest wiarą i pewnością, że niezależnie od tego, jak ciemna może się wydawać droga, jesteś prowadzony do zwycięstwa. Każde wyzwanie jest szansą, aby zabłysnąć jaśniej, pokazać, że jako wybraniec nie jesteś złamany i że twoja droga wiedzie ku triumfowi. Próby są nie tylko dla twojej osobistej korzyści, ale także dla innych wokół ciebie. Jako wybraniec, twoje życie służy jako przykład i inspiracja dla tych, którzy również stają w obliczu własnych bitew. Pokonując wyzwania, udowadniasz, że można przeciwstawić się siłom zła i że światło zawsze pokonuje ciemność. Każde pokonanie, każda pokonana próba jest kamieniem milowym na drodze do osiągnięcia boskiego celu. Bóg cię kształtuje, przygotowuje na coś większego, coś, czego możesz jeszcze nie do końca zrozumieć. Ale zaufaj, wszystko ma swój cel. Stawiając czoła każdemu nowemu wyzwaniu i przekraczając własne granice, zyskujesz więcej mądrości i zrozumienia. W każdym teście jest ukryta lekcja, a lekcje te są niezbędne dla twojej ewolucji jako wybrańca. Kiedy dorastasz, zaczynasz zadawać sobie pytanie, na co Bóg mnie teraz przygotowuje? Wyobraź sobie siebie w chwili wielkiej potrzeby, gdy ktoś podchodzi do ciebie i oferuje pomoc. Wydaje się, że to dar Boży, nieoczekiwane rozwiązanie w trudnych czasach.
Ale co, jeśli ta pomoc ma ukryty cel? Jako wybraniec przyciągasz wielu, także tych, którzy działają w cieniu. Demony, świadome, że nie mogą cię bezpośrednio zaatakować, czasami decydują się podejść bliżej, oferując pomoc w zdobyciu twojego zaufania. Należy pamiętać, że pomoc ciemności nigdy nie jest altruistyczna. Zawsze kryje się za tym zamiar, pułapka ubrana w pomocną dłoń. Pomoc ta może przybierać subtelne i pozornie nieszkodliwe formy, takie jak oferta finansowa, przysługa, a nawet przyjaźń, która pojawia się w potrzebie. Jednak za tym gestem demony sieją nasiona kontroli i manipulacji, czekając na odpowiednią okazję, aby wpłynąć na twoje decyzje. Jako wybraniec, twoją misją jest spojrzenie poza powierzchnię, rozpoznanie pochodzenia każdej oferty i zrozumienie, kiedy coś jest nie tak. Przyjmowanie pomocy z wątpliwego źródła jest jak pakt z ciemnością. Może się wydawać, że chwilowo coś zyskujesz, ale na dłuższą metę może to sprowadzić cię na ścieżkę zniszczenia. Największym zagrożeniem jest to, że tego typu wpływ może podważyć twoją wiarę, podważyć twoje zaufanie do Boga i osłabić twoją wewnętrzną siłę. Proces ten jest powolny, ale skuteczny. Każde małe ustępstwo, każda przyjęta przysługa jest o jeden krok więcej w kierunku ciemności i o jeden krok mniej na boskiej ścieżce. Jako wybraniec musisz zadać sobie pytanie. Skąd pochodzi ta pomoc? Jakie intencje kryją się za tą ofertą? Bóg nigdy nie ześle niczego, co zagrażałoby twojej integralności lub misji. Boska pomoc jest zawsze jasna, czysta i pozbawiona ukrytych motywów. Demoniczna pomoc wiąże się z pewnymi warunkami, a niewielkie ustępstwa mogą w końcu wymagać wysokiej ceny. Dlatego nawet w chwilach największej potrzeby lepiej zaufać boskiemu przewodnictwu, niż przyjąć coś, co może być pułapką. Wybrani są powołani do posiadania wyższego poziomu rozeznania i mądrości. Ta mądrość pochodzi z bezpośredniego połączenia z boskością, z małego wewnętrznego szeptu, który ostrzega cię, gdy coś jest nie tak, i ostrzega, gdy sytuacja nie jest taka, jak się wydaje. Słuchanie tego szeptu i zaufanie temu instynktowi jest niezbędne, aby pozostać na ścieżce światła. Demony mogą zaoferować pomoc, ale ta pomoc jest zawsze zatruta. Jedynym sposobem na uniknięcie wpadnięcia w te duchowe pułapki jest pozostanie mocnym w wierze i zaufaniu Bogu. Kiedy więc pojawi się propozycja pomocy, zatrzymaj się i zastanów. Czy przybliża mnie to do celu, w którym jestem wybrańcem, czy też jest odwróceniem uwagi, które może doprowadzić mnie do ruiny? Odpowiedź zawsze będzie w tobie, w twojej intuicji i w twoim darze rozeznania. Podążanie za tym wewnętrznym przewodnikiem pozwala zrozumieć bitwę, która toczy się poza zasięgiem wzroku, wojnę odczuwaną przez duszę. Jako wybraniec posiadasz duchową odporność, która chroni cię przed złem.
Ale ta podróż nigdy nie jest samotna. Bóg jest z tobą, chroni i prowadzi na każdym twoim kroku. Ta duchowa tarcza zapewnia ci bezpieczeństwo pośród duchowych burz i zapewnia, że nawet gdy zło próbuje się zbliżyć, tak naprawdę nie może cię dotknąć. Wizualizuj to jako barierę nie do pokonania, która nieustannie udaremnia wysiłki zła zmierzające do osiągnięcia zwycięstwa. W chwilach zagrożenia, gdy poczujesz, że coś negatywnego próbuje się do ciebie zbliżyć, pamiętaj o tej boskiej odporności. To właśnie ta pewność sprawia, że wybrani przechodzą przez ciemność bez lęku, wiedząc, że tak naprawdę nic nie może ich skrzywdzić. Wiara w Boga i obietnica Jego ochrony podtrzymują tę odporność. Wybrani wiedzą, że ich przeznaczenie jest większe niż jakakolwiek pułapka, którą zło może zastawić na ich drodze. Odporność ta to nie tylko ochrona fizyczna, ale także duchowa i emocjonalna. Chroni twój umysł przed negatywnymi myślami, duszę przed rozpaczą, a serce przed nienawiścią. Zło nie może znaleźć schronienia w sercu oświeconym przez boskość. Nie oznacza to, że nigdy nie poczujesz strachu ani smutku, ale te emocje nigdy cię nie przytłoczą. Będą krótkotrwałe, a twoja ochrona będzie wieczna. Jako wybraniec musisz o tym stale pamiętać, zwłaszcza gdy ciemne siły próbują cię zdestabilizować. Zło boi się wybranych, ponieważ reprezentują oni wszystko, czego nie może pokonać. Jego światło nieustannie przypomina, że dobro zwycięża, a sprawiedliwość zwycięża niesprawiedliwość. Za każdym razem, gdy zdecydujesz się podążać ścieżką światła, za każdym razem, gdy pozostaniesz wierny swojemu celowi, wzmacniasz tę odporność. Oświadczasz światu i siłom ciemności, że jesteś niewzruszony, nieprzenikniony i wiecznie chroniony. To jest twoja siła jako wybrańca. Ta siła, którą nosisz, jest tym, co cię wyróżnia, co sprawia, że nawet w najtrudniejszych próbach pozostaniesz mocny i niezniszczalny. Za każdym razem, gdy stajesz przed wyzwaniem i pokonujesz je, wzmacniasz wybraną przez siebie pozycję i swoje zaangażowanie w realizację większego celu, jaki przygotował dla ciebie Bóg. To świadectwo twojej wiary i światła, które jasno w tobie świeci, oświetlając nie tylko twoją ścieżkę, ale także tych, którzy są wokół ciebie. Ci, którzy obserwują jego bitwy i zwycięstwa, widzą żywy przykład tego, że światło zawsze zwycięża ciemność. Twoja podróż jako wybrańca jest inspiracją i przypomnieniem, że niezależnie od tego, jak trudne są okoliczności, zawsze istnieje ścieżka nadziei i zwycięstwa. Wybrani to nie tylko duchowi wojownicy, są latarniami, które prowadzą innych przez burzę życia, pokazując, że zwycięstwo jest możliwe, że wiara jest kluczem i że światła nigdy nie można zgasić. Kiedy przeżywasz chwilę niepewności, pamiętaj, że połączenie z Bogiem czyni cię silniejszym. Ta więź jest nierozerwalna i stanowi podstawę całej twojej podróży. Dlatego nawet jeśli czujesz się samotny lub zniechęcony, możesz znaleźć pocieszenie, wiedząc, że nie jesteś tak naprawdę sam.
Bóg jest zawsze z tobą, podtrzymuje cię, prowadzi i chroni. Ta boska ochrona to coś więcej niż zwykłe wsparcie. To obietnica, że nawet z najtrudniejszych sytuacji wyjdziesz zwycięsko. Życie wybrańca naznaczone jest próbami, które mają go ukształtować i wzmocnić. Każde wyzwanie, każda próba jest okazją do rozwoju i pokazania światu siły swojej wiary. Testy te mogą być bolesne i wyczerpujące, ale dzięki nim twoja podróż będzie wyjątkowa i znacząca. Jesteś wykuty w ogniu przeciwności losu, aby stać się silniejszym, mądrzejszym i bardziej połączonym z boskością. Na tym polega istota drogi wybrańca. Nie dać się ogarnąć rozpaczy, ale znaleźć siłę, by iść dalej, nawet gdy wszystko wydaje się stracone. Ta siła nie pochodzi tylko od ciebie, ale z wiary, jaką pokładasz w Bogu i pewności, że On jest przy tobie. To właśnie wiara podtrzymuje płomień nadziei, nawet w najciemniejsze noce. I ta sama wiara inspiruje innych do wiary w to, że tak jak ty, oni również mogą pokonać trudności i osiągnąć zwycięstwo. Bycie wybranym oznacza pełnienie roli duchowego przywództwa nie tylko w swoim życiu, ale także jako przykład dla innych. Jego światło nieustannie przypomina, że dobro jest potężniejsze od zła i że ostatecznie to światło zwycięża. Wielu może zadawać sobie pytanie, dlaczego wybrani stają przed tak wieloma wyzwaniami i próbami. Odpowiedź leży jednak w wyższym celu, jaki niosą. Wyzwania te nie są karami, ale raczej etapami boskiego przygotowania. Są fundamentem, który umacnia twoją wiarę i buduje twoją duchową odporność. Za każdym razem, gdy pokonujesz próbę, jesteś bliżej wypełnienia swojego przeznaczenia i wypełnienia misji, którą powierzył ci Bóg. Testy te nie przychodzą bez trudności. Są chwile, kiedy możesz wątpić w siebie, czuć się słabym, a nawet kwestionować swoją ścieżkę. Ale właśnie w tych momentach ujawnia się prawdziwa siła wybrańca. To wtedy, gdy wszystko wydaje się stracone, światło świeci najjaśniej, wiara jest najbardziej potrzebna i odradza się nadzieja. To właśnie w ciemności wybrańcy wyróżniają się, ponieważ potrafią znaleźć w sobie światło i wykorzystać je, aby prowadzić nie tylko siebie, ale wszystkich wokół nich. Bycie wybranym to odpowiedzialność wymagająca siły, wiary i wytrwałości. Jest to ścieżka, którą niewielu może podążać, ale jest to także podróż zapewniająca głęboką duchową nagrodę. Kiedy patrzysz wstecz na bitwy, które stoczyłeś i wygrałeś, zdajesz sobie sprawę, że każda z nich była lekcją, krokiem na drabinie prowadzącej do twojego większego celu.
Kontynuując tę podróż, stajesz się bardziej świadomy swojej misji i jej wpływu na otaczający cię świat. Stawiając czoła przyszłym wyzwaniom, pamiętaj, że jesteś silniejszy niż jakakolwiek próba, która może cię spotkać. Jesteś wybrańcem, a z tym wiąże się pewność, że światło, które w tobie świeci, nigdy nie zgaśnie. Jest wieczne, zasilane twoją wiarą i boską ochroną, która cię otacza. Podtrzymuj ten płomień, idź odważnie swoją ścieżką i wiedz, że na każdym kroku realizujesz cel, który przekracza ludzkie zrozumienie.